Cześć, mam na imię Kasia, jestem dietetykiem i na moim kanale On Diet pokazuję Wam, jak jeść zdrowiej, żeby żyć lepiej, udzielam porad dietetycznych i pokazuję przepisy na takie bardzo proste, szybkie dania. No i dzisiaj jedno z nich będzie to e, przepis na super odżywcze śniadanie na owsiankę, m, która będzie super źródłem magnezu, ponieważ będzie mocno czekoladowa. E, będzie tam również dodatek sezonowych owoców oraz jeden tajemniczy składnik. Cukinia. Jak to sobie w ogóle wyobrażam, żeby dodać cukinię, czyli warzywo do owsianki? No cóż, cukinia jest neutralnym w smaku warzywem, także równie dobrze można z niej przygotowywać e, słodkie rzeczy. Jest mnóstwo przepisów na przykład na ciasta z e, cukinii. E, a dodatek do owsianki sprawi, że owsianka będzie większa objętościowo, więc bardziej się nią najemy. Co więcej, dodatek cukinii do owsianki jest świetnym sposobem na przemycenie warzywa w naszej diecie, ponieważ warzywa powinny być podstawą naszego jadłospisu. Kolejnym sposobem na przemycanie warzyw do diety jest również przygotowywanie zdrowych zielonych koktajli. E, mogą być one z dodatkiem szpinaku, jarmużu czy nawet brokuła. E, pamiętajcie jednak o tym, żeby z tą dawką warzyw nie przesadzić. Ten koktajl musi być zrównoważony czymś słodkim. Dobrze, zabieramy się za przygotowywanie owsianki. Składniki, jakich potrzebujemy, to płatki owsiane, górskie lub pełnoziarniste, kakao, oczywiście cukinia, ja jeszcze mam jakiś słodzik, ja mam tutaj około dwie łyżki inuliny, woda oraz świeże sezonowe owoce. U mnie są to jagody i truskawki. Najpierw do garnka wsypujemy płatki owsiane. Ja na porcję proponuję dać tak około trzy cztery łyżki. Następnie dodajemy łyżkę kakao, dosładzamy to wszystko inuliną i zalewamy wodą. Całość odstawiamy na gaz do zagotowania na około trzy minuty, żeby całość nam zgęstniała. Teraz biorę cukinię i ścieram ją razem ze skórką, bo ona jest nieduża, no i po prostu nie chce mi się ścierać skórki. Nie, tak naprawdę to dlatego, że mam więcej błonnika. Owsianka nam już ładnie zgęstniała, także mogę startą cukinię do niej dodać. Ja jednak stwierdziłam, że z jednej całej cukinii to będzie trochę do, za dużo i dodałam połowę tego, co miałam, a drugą połowę pewnie sobie wykorzystam do jakichś placków. Teraz robię test smaku.
Stwierdzam, że nie jest to wystarczająco słodkie i dosładzam jedną łyżką erytrytolu. Kolejny test smaku, tak, stwierdzam, że jest lepiej, ale jeszcze nie perfekcyjnie, dlatego biorę trzy daktyle, kroję je drobno i dorzucam do owsianki. Trzeci test smaku. Okazuje się, że owsianka jest za gorąca, nie podmuchamy jej zbyt dobrze, ale na szczęście jest idealnie słodka. Także taką doskonałą owsiankę przekładam już do miseczki i wykładam na nią truskawki. Robię to ładnie, bo później jeszcze muszę zrobić zdjęcie, dlatego staram się, by całość była wyłożona jak najbardziej perfekcyjnie, w jakiś finezyjny wzór. Dodam jeszcze, że nie jest to proste, ponieważ jedną dłonią cały czas trzymam aparat, a drugą wykładam truskawki. No jagody już wysypuję, ich się nie da jakoś fantastycznie ułożyć, więc po prostu biorę je i wysypuję. Dobra, owsianka jest już gotowa i odpowiada mi smakowo oraz słodkościowo. Dlatego mogę się już brać do jedzenia. Nie, jeszcze, jeszcze nie mogę, bo, bo jeszcze muszę zrobić jej zdjęcie. To jeszcze ja, jeszcze Wam muszę powiedzieć, że ta owsianka jest naprawdę pyszna i naprawdę mm, nie czuć w niej tej cukinii. Jest idealnie słodka. Ma pyszne truskaweczki, pyszne jagódki i jestem nią zachwycona. I ta owsianka to jest śniadanie mistrzów. A ja byłam cały czas brudna w kakao, jak to mówiłam. Chyba. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Wpadnijcie też na moje media społecznościowe, do których linki znajdziecie w opisie. Ja tam często udostępniam dietetyczne inspiracje i motywacje. Zachęcam Was też do zostawienia po sobie łapki w górę, zasubskrybowania mojego kanału. No i do zobaczenia w następnym odcinku.
Jeszcze prawdziwa owsianka moja nie jest taka ładna nigdy, bo ja lubię mieć dużo owoców w owsiance, dlatego po co te skrojone truskawki mają się marnować? Ja je zjem, ja je zjem tutaj. Popatrzcie. Serce. To jest owsiankowe serce. To jest właśnie owsiankowe serce, a tutaj z niego wyleciała krew. Dobra, kończę ten odcinek, bo on nie jest chyba wcale śmieszny. Pa!